Ferbi pozdrawia ochroniarzy.
Ruszamy! W śnieżną pogodę.
Siemanko. Siemanko, siemanko. Dzisiaj lecimy na słowackie derby. Spiska Nowa Wieś zagra dzisiaj z Popradem.
Ciągle na derby jeździmy?
No, tak chwytam takie właśnie mecze derbowe.
A tu dama. Co tam dostałaś? A w ogóle, bo dzisiaj Mikołaj. Gdzie masz czapkę Mikołaja?
A więc przygotujemy się na miejscu, nie? Już dobrze mówisz po ferbiańsku, widzę Myśka.
Uwaga, bo przed nami ponad trzy godziny słuchania. <laughs>
Ferbiańskiego języka.
Dziękujemy Mikołajowi za super zabawkę. Ile go nie płacimy za kawałek?
szesnaście złotych za jedną <laughs> bramkę. trzydzieści dwa złote, a przejedziemy tym, nie wiem, z pięćdziesiąt kilometrów.
A to my jedziemy te,
Polska to bogaty kraj po prostu, co tu dużo gadać.
A dzisiaj w końcu coś normalnego. W klimaciku, nie?
Dzisiaj naprawdę regionalnie.
Ferbi. Chrapie.
<laughs> Ładnie, Ferbisiu przy jedzeniu.
Właśnie przyjechaliśmy przez piękne miasto. Jak to było? Tatrańska?
Tatrańska Kotlina.
Kotlina. Sprawdźcie sobie. Przepiękne miasto. Już któryś raz z kolei przyjeżdżamy. Kiedyś jeździliśmy na Rumunię, to zawsze się zachwycaliśmy, nie? Wieczorem tak piękne, oświetlone.
Dokładnie.
Takie te domki, taki klimat piękny.
Idziemy do stajenki? O! Patrzcie. I to przyszła Maria, nie? Maria, będziesz występować, co? Piękne miasteczko, ładnie ozdobione. A gdzie tata?
Lubi nam się to potem nie to jedno.
<laughs> Gdzieś nam dronuje, a my poszłyśmy w piękne miasto.
dwanaście minut, a my proszę. Jeszcze na zewnątrz.
Proszę bardzo, i to jest Mistrzostwo Świata. Piękne, myszko.
Prawdziwy lejs meczu!
No, prawdziwy ryj z meczu. Tylko szkoda, że musisz go nagrywać na telefonie, bo oczywiście jak byliśmy na bramkach, to jest pierwsze lodowisko, gdzie zdarzyło się tak, że nam zabrali totalnie wszystko. Jeszcze tam jedzenie i picie, rozumiem te chipsy, ale żeby zawinąć tablety, maskotki i tak dalej, no to to już jest kpina totalna. Standardowo, jak i na każdym meczu, obstawiamy wyniki. Tak, Myszka, jaki będzie dzisiaj wynik?
Dwa, cztery.
A ty jaki obstawiasz?
Tak, trzy, cztery.
Ja obstawiam cztery trzy, aczkolwiek dziewczynom się w ogóle nie dziwię, że takie wyniki poszły w drugą stronę za to, jak się ochrona zachowuje, bo to naprawdę jest chujowe. Ale że my jesteśmy z Polski, to Furby jest z nami. Cały i zdrowy. Siemanko! <laughs> Furby pozdrawia ochroniarzy.
Bardziej perfidno nie było. Tak to jest, gdy dziecku się coś zabiera.
Dokładnie.
A kto tutaj odpoczywa w przerwie? Zdrówko. Jak przyjedziecie tutaj kiedyś na mecz, to zaopatrzcie się w kakao ciepłe, bo jest strasznie zimno tutaj. Potwierdzasz? Jest zimno? Jest zimno? Siemanko przyjacielu!